Może się to wydawać trochę smutne, że przez cały miesiąc nic nie zrobiłem, czego efektem jest to, że jest nakręcona tutaj druga wędzarnia pod rząd na kanale. Jest mi troszkę wstyd, troszkę bardziej nawet niż trochę. Wiem, że możecie mi nie wierzyć, a jakby tego wszystkiego było mało, to ten odcinek wędzarni, który właściwie miał uhonorować wasze hojne datki i nie tylko, jest też nakręcony dosyć mocno na kolanie. Najprawdopodobniej będzie tak samo zmontowany, niestety. <laughs> Głównie przez to, że miałem zamiar nakręcić to w weekend, ale zapomniałem, że moja kobieta zabiera aparat ze sobą. No tak wyszło. Mogłem to w sumie nakręcić jakąkolwiek inną kamerą, ale nie, przecież musi być profesjonalnie, musi być aparatem. Nie? Przy czym cała reszta tutaj to jest po prostu jeden wielki szajs. A jakby tego wszystkiego było mało, to jeszcze kobieta wróciła z wyczerpanymi bateriami. Także witam Was gorąco w tym odcinku. Dlaczego powiedziałem gorąco? No tak, bo serdecznie jest przereklamowane. Także witam Was w tym odcinku telenoweli Amatora Kabli, w drugim odcinku Wędzarni. W tym odcinku niewątpliwie podzielę się z Wami kilkoma ciekawymi rzeczami, jednak jestem totalnie nieprzygotowany, także będę się wspierał notatkami, co chyba nikogo nie zdziwi, bo może kogoś zdziwi. Tak naprawdę to tutaj chodziło o majową kwotę. Mi się teraz wszystko miesza. Czerwiec teraz jest zamknięty, a ja w czerwcu, no, czyli chodziło o maj. Tak. W maju kwotę, jaką uzyskałem, kwota, jaką uzyskałem, wyniosła sto dwadzieścia sześć złotych i pięćdziesiąt sześć groszy i wynika to z tego, że byłoby to więcej, gdyby nie to, że przypadkowo kliknąłem nie ten przycisk przy wykonaniu przelewu, a Tip and Donation nawet nie spytał, czy na pewno chce, tylko od razu dobra, przelew będzie wykonany, piętnaście złotych ci zabierzemy i elo. No, szczerze powiedziawszy, nie winię ich, to ja źle kliknąłem, ale troszkę smutno mi się zrobiło, że już nie da się tego cofnąć. Chodziło o to, że przelew był błyskawiczny, a nie był taki jakby klasyczny, opóźniony, nie? Nie wiem, jaką to u nich robi różnicę, ale okej. Z tego co pamiętam, sobie wypisałem na tej liście, co kupiłem za ten gruby hajs. To są chyba rzeczy faktycznie chronologicznie wypisane, także pierwszą rzeczą, jaką kupiłem, ją pokażę, bo tu, tu jest normalnie szał. Pierwszą rzeczą jest kontakt w sprayu. Śmieszne jest to tylko dla tych, którzy oglądają ewentualnie streamy i na przykład polecają mi, ty weź to przeczyść kontaktem, zobacz czy działa, a ja od pół roku mówię, jeszcze nie kupiłem, w przyszłym tygodniu kupię, także to jest doskonały przykład na to, jak często odkładam rzeczy na później. To jest właściwie taki token mojego lenistwa. Druga rzecz, jaką kupiłem, no już jej nie mam, bo to była rzecz do zużycia i ją zużyłem, to był silikon formierski i kupiłem go po to, żeby nauczyć się obcować z tym silikonem. Kupiłem go trochę za mało jak na naukę, ponieważ jakieś trzy czwarte zużyłem bezmyślnie. Właściwie chodziło o zrobienie odlewu wtyczki od joysticka, żeby można było później zrobić wtyczkę od joysticka. Kto ma Amiga sześćset, ten będzie wiedział. Jeżeli się kupuje wtyczkę D B dziewięć, taką zwykłą z obudową, nie mam takiej właściwie żadnej, nie mam, nie mam takiej zwykłej, to te wtyczki nie wchodzą w to miejsce, gdzie podpina się myszkę w Amidze sześćset. Jest jeszcze kilka innych przykładów, tak mi się wydaje. W każdym razie z Amigą, z Amigą sześćset jest najgorzej. Ja co prawda nie mam teraz takiego sprzętu, ale ustawiłem sobie jakby za punkt honoru, żeby... Aha, jeszcze z Atari S T są takie problemy. Teraz spojrzałem sobie, przypomniałem. Tam generalnie takiej zabudowanej wtyczki z tą taką obudową skręcaną też nie wsadzimy.
Tej szerokiej oczywiście, bo są też takie wąskie, ale to nie wiem, czy da się zdobyć. Dlatego stwierdziłem, że będę je zalewał po prostu klejem na gorąco w takiej formie, żeby miały taki kształt jak klasyczne joysticki, takie, takie zaraz Wam pokażę. Chodziło o taką wtyczkę. No właściwie ta wtyczka poszła jako wzór do zalewania. Błąd, jaki tam popełniłem, to chodziło o to, że nie miałem żadnego takiego konkretnego naczynia i nie wiedziałem, jak takie, takie naczynie spreparować, jak można by było, z czego można by było zrobić takie, żeby małą ilością silikonu zalać taką wtyczkę i żeby to była idealna forma. I wybrałem coś, co było jakimś opakowaniem takim z jakiegoś sprzętu, nie wiem, czy to był kabel, czy coś takiego. Wiecie, takie plastikowe, przezroczyste, cienkie coś. To z reguły od razu idzie do kosza, ja to sobie zatrzymałem, no i sobie zalałem tą wtyczkę tym silikonem, no i się okazało, że trzy czwarte silikonu, który rozmieszałem z tym katalizatorem, wystarczyło na zalanie, nie wiem, wtyczki do połowy. A cała reszta była tylko po prostu gdzieś tam rozlana dookoła. Za, za duża, za duża forma była, więc zostawiając sobie już te ostatki z tego silikonu, poszedłem po rozum do głowy i się postarałem trochę. Z tego co pamiętam, jeszcze wykorzystałem ten już zaschnięty silikon, żeby aż tyle tej drugiej formy nie, yy, nie zalać. Tak naprawdę to no, nie da się ukryć, to było mega amatorskie. Co tu dużo kryć, być może wiedziałbym takie rzeczy, gdybym pewnie coś poczytał o tym w internecie, ale mi się nie chciało. Po kilku godzinach klejenia, kombinowania, później jeszcze też rozcinania, no i mieszania. Widać to doskonale tutaj i na pewno nie muszę robić zoomu, chociaż mogę <laughs> nawet też zrobić. To, to była chyba góra tej wtyczki. Tak, bo tutaj jest spód. Spód jest dużo bardziej jednolity, nie? Generalnie tutaj problem był taki, że nawet nie, nie zdążyłem tego dobrze rozmieszać, zaczęło mi to zastygać, więc już kombinowałem, żeby tego nie zmarnować. No generalnie to była walka o przetrwanie, to, to co tutaj się działo. No i potem też miałem problem, żeby się dostać. To w ogóle, to teraz może ma taki wygląd, powiedzmy trapezoidowy, ale to był taki duży prostokąt. Może nie jakiś taki super wielki, gdzieś tutaj był koniec, nie? No i generalnie w środku to ma taką formę, jaką powinno mieć, ale z zewnątrz wygląda to mega słabo. Raz tej formy użyłem, trochę za mało kleju wlałem i gdzieś tam nie do końca się dolało. Aha, no tak, no i zalewałem klejem na gorąco, bo po co żywicą, nie? Trochę głupio, że nie udokumentowałem tego, bo myślę, że to by było dobrą lekcją. Ale generalnie jest to na tyle dobrze rozcięte, że można tutaj wsadzić kabel yy, razem z przylutowaną wtyczką i można to zalać, to wtedy udaje mniej więcej coś takiego. Właściwie powinno mniej więcej coś takiego, bo to na tym się opierała forma, dokładnie na tej wtyczce. Bo teraz jest jeszcze zaklejona taśmą klejącą, żeby tutaj się silikon nie dostał do środka. Trzecia i chyba jedyna godna tego odcinka, bo jest co pokazać, ciekawa rzecz, z którą właściwie poszedłem później dalej trosz, troszeczkę, bardzo minimalnie w nią doinwestowałem, ale to już nie było z donate'ów, właściwie nie wiem dlaczego. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, jest PlayStation dwa. Nie ulega wątpliwości, że jest to fatka. Wyglądało to tak, że wybraliśmy się ze specjalem i z Miką na pchli targ na, na młynie we Wrocławiu. I nie znalazłem tam niczego ciekawego. Coś tam ciekawego było. Były to najczęściej kartridże na Nintendo, ale nie oszukujmy się, trzy czwarte ludzi, którzy sprzedają kartridże na tego typu stoiskach na pchlim targu, to są ludzie, którzy znają wartość tych kartridży.
A może nawet niekoniecznie znają wartość, tylko wchodzą na Allegro, żeby zobaczyć, ile one kosztują i takimi cenami się sugerują. Czasem nawet podają wyższe niż są na Allegro, więc niczego ciekawego tam nie upolowałem, a na pewno niczego, co mogłoby być okazją. Więc trafiłem na plajaczka. Właściwie plajaczka chciałem tylko dlatego, że fatka, jakbym coś kombinował sprzętowo, to jest tam co w tą obudowę zmieścić. Nie mam na myśli Raspberry Pi, tylko jakiekolwiek inne modyfikacje. Tutaj na przykład bardzo łatwo jest o zrobienie dysku na U S B, który można by było wsadzić zamiast napędu, dzięki czemu, znaczy nawet nie zamiast napędu, bo tu kieszeń jest, ale razem z elektroniką i zasilaczem można byłoby to wsadzić zamiast napędu i mm, można byłoby to zamknąć w obudowie, co innego slimka, nie? No i spytałem typa, jaka jest cena, on mówi, że sto pięćdziesiąt razem z padami, pady chyba też były srebrne, jak dobrze pamiętam. Mówię, e, sto pięćdziesiąt, pewnie laser nie działa i tak dalej. Po czym chwyciłem tą konsolę do ręki. Generalnie srebrny kolor mnie zaintrygował, bo też obok był szaraczek i szaraczek był za taką samą cenę i tam w środku był, była płyta z Raymanem, ale tak naprawdę to nic więcej tam nie było. No i ta płyta chyba była nawet w średnim stanie. Obróciłem sobie go do tyłu i dostrzegłem to. I spytałem wtedy gościa, czy mogę to kupić bez padów, bo tak naprawdę padów do PlayStation dwa to ja mam z dziesięć, więc niepotrzebne mi jest, są za bardzo kolejne dwa, szczególnie że każdy jest w średnim stanie. Po co mi dwa kolejne w średnim stanie? A przynajmniej tak wyglądały. No i typ tam ostatecznie tam opuścił chyba do stu dwudziestu, co dla mnie jest wielkim sukcesem, bo ja jestem totalną, totalną ofermą, jak chodzi o targowanie się. Więc y, kupiłem Playa dwa z network adaptorem, z hard disk adaptorem w cenie najprawdopodobniej tego adaptera. Nie sprawdzałem. Oczywiście ten adapter jest, nie chcę mi się go wyciągać na złącze I D E, ale kupiłem sobie adapter i to właśnie o tym mówiłem, jeżeli chodzi o niewydawanie kasy z donate'ów, tylko własnych swoich pieniędzy. Ja nie wiem jakim prawem w ogóle, nie? To jest śmieszne trochę co mówię. Kupiłem adapter z I D E na S A T, żeby można było tutaj podłączyć mały dysk dwa i pół, ponieważ dużo tych dysków dostałem od Andrzeja i o tym nie wspomniałem w poprzednim odcinku. Dostałem z pięć dysków od Andrzeja z Retrosfery, co najmniej pięć. Co prawda nie wszystkie sprawdzałem, ale on mówił, że są sprawdzone, chyba. W każdym razie podłączyłem jeden, wszystko działało super, ale się okazało, że mi się gry na nim nie mieszczą. Gry, które miałem dotychczas na dysku na U S B, nie chciały się tutaj zmieścić. Ciekawostką jest, jeżeli ktoś nigdy nie miał styczności z tego typu adaptorem, to dysk na PlayStation dwa wymaga wymaga. Musi być sformatowany w innym systemie plików niż FAT trzydzieści dwa. Jest to jakiś taki P S dwa-owy system plików. No i wtedy z tego dysku nie da się w taki sam sposób korzystać jak z pendrive'a, czyli nie wiem, jakby się miało jakieś artworki do Open P S dwa Loadera, czy jakieś takie inne rzeczy, to już wygodniej jest je trzymać na pendrive'ie mimo wszystko niż na tym dysku, więc ten dysk tak naprawdę poza tym, że można na niego zgrać gry z oryginalnych płyt, żeby nie było, bo można tak zrobić. Oczywiście można też zerknąć z internetu, nie ma żadnego problemu, zależy co kto woli, jakie kto ma potrzeby, jakie kto ma sumienie. Można je wtedy przechowywać na dysku. Podejrzewam, że ten dysk mniej więcej po to był, żeby można było ripować te gry. Można też uruchomić Linuxa z tego, ale nie oszukujmy się przy tym, jakie możliwości obliczeniowe ma ten Playak, to na odpalanie na tego typu Linuxie nawet emulatorów podejrzewam, że nie jest niczym specjalnym, a już nawet korzystanie z narzędzi jest mocno przestarzałe, no bo jednak tutaj Linux w najnowszej dystrybucji raczej nie występuje. Plejaczek ma swoje zarysowania i tak dalej, ktoś tam odkleił naklejkę z network adaptera i przykleił tutaj, ja jej jeszcze nie odklejam. Karta pamięci nie była w zestawie, ale już tego plejaczka testowałem, już coś tam na nim ogrywałem. Nie rozbierałem go, widzę, że jest dosyć mocno przykurzony. Ale wiatraczkiem kręci, generalnie nie wyje, co jest dosyć fajne. Laser natomiast miałem okazję sprawdzić tylko w taki sposób. Gdzie ja to położyłem? Kupiłem ostatnio na pchlim targu u nas w Poznaniu G T A trzy za dychę, no i się okazało tak porysowane, że playak nie chce z tym wystartować. Filmy na D V D czyta, ale nie mam innych płyt, wszystkie płyty dałem specjalowi albo Szczygłowi. Inna ciekawostka, że ten playak jest chyba nieprzerobiony albo ma naklejoną jakąś nową plombę. Tak to wygląda chyba. Także tak, to jest najfajniejszy zakup w tym miesiącu, bo tutaj już nie oszukujmy się, dalej nie będzie już niczego ciekawego. Dwie rzeczy, jakie kupiłem na Allegro, które są dosyć przełomowe, ale jeszcze ich nie wykorzystałem. Gdzie ja je położyłem? Kabel zasilający do D S a. Kupiłem go z donate'ów. Nie jest to nic specjalnego, ale wydałem na to wasze ciężko zarobione pieniądze, więc dlatego o tym mówię. To tylko dlatego, żeby oddać już pożyczony kabel Retropierogowi. Także słuchaj, jeżeli to oglądasz, to odezwij się, może się ugadamy, wreszcie wpadniesz po to, ewentualnie ci podrzucę. Może nawet bardziej ewentualnie to ja ci podrzucę, niż ty wpadniesz po to, bo w ogóle wyciągnąłem D S a, żeby było wiadomo, że to jest do D S a, nie wiem po co i tak. Właściwie tutaj doszło też do przełomowego momentu, ponieważ yy, jakiś czas temu kombinowałem troszkę z Amigą i z Atari S T, żeby można było na nich robić live i nagrywać materiał. Generalnie mam upscaler niezbyt drogi, ale też niezbyt dobry. G B S osiem dwa dwadzieścia. To jest upscaler, który już nawet o nim robiłem jakiś film. Był taki sobie, bo ja się nie znam na takich rzeczach. Wiem, że one odbierają jeden sygnał, wypuszczają drugi i tyle mnie tak naprawdę interesuje. Okazuje się, że ten upscaler dobrze sobie radzi z sygnałem R G B, najprawdopodobniej w jakiejkolwiek postaci. Bo tak naprawdę kupiłem go po to, żeby odbierał C G A, E G A i nigdy go nie użyłem w tym celu. Natomiast dobrze sobie radzi z Atari S T, który bez modulatora no ciężko jest zmusić do współpracy z nowymi telewizorami, a na stary sobie nie mogę pozwolić, to nie przez wzgląd pieniędzy, tylko przez wzgląd na miejsce. Pokombinowałem trochę, jak już się udało to Atari S T tak odpalić, żeby można było to zbierać przez H D M I, na graberze i tak dalej, no to stwierdziłem, że spróbuję z Amigą. Stwierdziłem, że zrobię podobną wtyczkę do Amigi, żeby można było też Amigi, Amigi używać z tym upscalerem, no bo nie oszukujmy się, jedyny sposób, w jaki mogłem wcześniej zbierać Amigę, to był kompozyt, gdzie no przy Amidze wygląda to jednak trochę miernie. Znaczy, jeżeli chodzi o gry, to spoko, jak chodzi o workbencha na przykład, to dosyć średnio. Dlatego postanowiłem, że spróbuję i zrobię podobną wtyczkę i udało mi się taką wtyczkę wykonać z Amigą, także mam kabel taki, dzięki któremu mam Amigę w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Oczywiście jest opcja wyższej rozdzielczości, ale jest input lag, Jest opcja niższej rozdzielczości, takiej bardziej kompatybilnej z Amigą, ale właśnie wolę tam jedną rozdziałkę zostawić i na, pod nią, nie mogę się wysłowić, dostosować inne konsole, które też dysponują sygnałem R G B i będę to robić sukcesywnie, powoli aż, powoli aż sukcesywnie, na dniach, na miesiącach albo na latach. Na razie przystosowaną mam Amigę, Atari, właściwie każdą Amigę, bo to nie jest tak, że tylko jedna. Mam też, mam też względnie przystosowaną Sega Mega Drive, która też dysponuje sygnałem R G B, tylko że tam trzeba jakieś rezystory pokłaść na kolorach, bo są one trochę za mocne. Jedna z ważniejszych rzeczy w tym upscalerze to to, że on też odbiera sygnał komponent, dzięki czemu można by do niego podłączyć PlayStation dwa. Ale po co podłączać PlayStation dwa bądź PlayStation jeden, skoro można to zrobić przez R G B, co jest trochę wygodniejsze, bo wtedy tylko jedną wtyczkę się wpina, taką samą jak inne. <clears throat> Stąd się właśnie bierze ten zakup. Nie wiem, pamiętacie, jak mówiłem o PlayStation Portable, który niepotrzebnie zepsułem. Znaczy nie zepsułem całe PlayStation Portable, tylko jego konkretny moduł. To jest właśnie kabel, o którym myślałem, że nie da się go zdobyć w obecnych czasach. Kupiłem nówkę kabel komponent za chyba trzynaście złotych dwadzieścia pięć. To chyba z wysyłką, jak tak drogo. Więc będzie można podłączyć PlayStation Portable, jeżeli takie zmontuję, bo na razie mam same części. Live z zrobienia takiego P S P już niebawem, najprawdopodobniej po tym, jak już wydam Commodorasy, o których tyle mówiłem ostatnio. I ostatnia z rzeczy, którą kupiłem za wasze grube pieniądze, szczerze powiedziawszy nie chce mi się tego wyciągać, to jest kynar. Tak, kupiłem kynar. Wiem, że to nie jest nic spektakularnego dla kogoś, kto tylko ogląda filmy i nie wbija na live'y, bo wiem, że wielu was t- takich jest. Chociaż całkiem możliwe, że na wędzarnię wbijają głównie osoby, które wbijają na live'y, bo chcą zobaczyć to, co mi na przykład dali albo na co poszły ich pieniądze. Także kupiłem kynar z sporym takim zapalnikiem, który sprawił, że się przekonałem. To był Patryk, u którego byliśmy ostatnio ze specjalem. No już trochę dawniej niż ostatnio, bo to były z trzy tygodnie temu. Dostałem od niego i nie pamiętam, czy to pokazałem. Albo nie, znowu od dupy strony zacznę. Wielu z was często radzi mi różne rzeczy i ja często się tych rad stosuję zawsze gdzieś jakoś źle. Albo, albo się w ogóle nie stosuję, albo stosuję się nie w taki sposób, jaki bym chciał. Głupio jest mi o tym mówić, ale też w jakiś sposób nie potrafię pójść po rozum do głowy miejscami i faktycznie się dostosować. Także przy jakimś tam projekcie Patryk polecił mi, żebym zastosował kynar, gdzie ja stwierdziłem, że po co mi kynar, skoro mam dużo, bardzo dużo rozbebeszonych taśm od stacji dyskietek. No to też są cienkie żyłki, jak się je oderwie, to przecież też spełniają swoją funkcję. Okazało się, że kynar kupiłem tylko dlatego, że chciałem zrobić coś podobnego, znaczy na płytce prototypowej. Nie chcę mi się tego pokazywać z bliska. No to jest Uno dwa I E C, który dostałem od Patryka, to jest do Commodorka i to działa podobnie jak S D dwa I E C, tylko że to chyba trzeba łączyć z P C-tem. Jeszcze nie testowałem tego, będę, będzie do tego okazja na pewno. Nie spodziewałem się w ogóle, że do niego, od niego dostanę, w sensie coś tam przebąki, przebąkiwał, że, że ma dla mnie jakiś prezent, ale totalnie się nie spodziewałem, że to będzie coś o super. Myślałem, że to będzie jakaś taka naprawdę pierdoła, a to jest coś wspaniałego. Ale nie ukrywam, że jeszcze nie testowałem. I to właśnie tutaj zauważyłem zastosowany kynar i zobaczyłem, że jakie to jest naprawdę cienkie. Dlatego stwierdziłem, że kupię kynar, no i okazuje się, że przy różnych zabawach z płytką prototypową, co ostatnio też miało miejsce u mnie na livestreamie, kiedy składałem Amaflopa. Sprawdza się. Oczywiście ja tego nie potrafię tak ładnie zrobić, nie potrafię dobrać tak długości doskonale. No to tutaj akurat to wygląda spoko, bo tutaj tych żyłek jest dosyć mało. Ja tam mam trochę tego nawalone. No i jak chodzi o kynar, no to to już by było na tyle. <laughs> Jeżeli chodzi o wydatki, tak jak mówiłem, no to poszło jakieś sto dwadzieścia parę złotych. Plus coś tam musiałem też dołożyć chyba za jakieś wysyłki, ale to tak czy inaczej większość z tych rzeczy tutaj nie pojawiłaby się bez Was, więc bardzo Wam dziękuję. Teraz możemy przejść do donatorów i tutaj pierwszym donatem takim, jak to nazwać, bo to już nie jest donate pieniężny, to już jest donate niepieniężny. To jest właśnie Uno dwa I E C od Patryka. Tak jak wcześniej mówiłem, to się, do tego się podłącza peceta z jednej strony, z drugiej strony Komodorka i można z peceta wysyłać na Komodorka obrazy. Jak mówiłem, nie testowałem jeszcze tego. Drugą rzeczą, jaką dostałem, ale do końca jej nie dostałem, chociaż byłem przekonany, że dostanę. Zapomniałem o tym i teraz właśnie o tym przeczytałem. To był Nintendo D S drugi, który Mika miał dostać od Andrzeja z Retrosfery, żeby z niego skleić, bo to właściwie były same części. No i okazało się, że w tym D S-ie nie ma sprawnego modułu Wi-Fi. I ten D S ma takiego focha, że jeżeli nie działa w nim moduł Wi-Fi, to on się nie odpala, więc ten D S dalej siedzi u Miki. I teraz sobie o tym przypomniałem w ogóle. To też muszę pokazać, chociaż nie jest to nic wielkiego, a wręcz przeciwnie, bo jest całkiem małe, to jest to coś, co ostatnio nawet mi na live'ie nieco pomogło. Jest to imadło od widza Beret Roman. Jest ono może i niewielkie, ale za to do niewielu rzeczy się nadaje. Muszę przyznać, że mimo tego, że wygląda na niezbyt drogie, za co zresztą oczywiście w żadnym stopniu nie hejtuję, bo i tak się cieszę, to wydaje się, że fajnie jest wykonany gwint. W moim pierwszym imadle, które było trochę większe i kosztowało jakieś, nie wiem, dziewięć złotych, gwint się bardzo szybko wyrobił, przez co jak już później chciałem kręcić, to w jednym miejscu bardzo ciężko szło. I w pewnym momencie to już się tak wyrobiło, że w ogóle się nie dało kręcić. Tutaj natomiast takiego problemu nie ma. Nawet jeżeli chodziło o ściśnięcie czegoś nierówno, to używałem tego do ściskania złącz F D D, wyjętych już z innych taśm F D D, co oczywiście też było wyśmiane przez kogoś tam, że, że recyklinguję zamiast kupić nowe. Ale wiecie, jak to jest z tym kupowaniem rzeczy przeze mnie. Wolę korzystać z rzeczy, które mam pod ręką, niż zamawiać i czekać. Najlepszą rzeczą, wisienką na torcie creme de la creme tego odcinka, drugą, albo nawet może pierwszą po P S P, jest to, co teraz Wam zaraz pokażę. Tutaj właśnie jest ta wtyczka, o której mówiłem, że wygląda jak taka mała, taka od klasycznego Joya. Jest skręcana, <clears throat> ale nie wygląda na nową, więc nie jestem pewien, czy taką można nabyć, czy to trzeba z czegoś wyciągnąć. W każdym razie dostałem joystick od Miki, o którym już kiedyś wspominałem. Złośliwi powiedzą, że to arcade stick, bo wygląda tak, ale różnica jest taka, że tak jak widzicie, kabel jest z tej strony. Dużo ludzi zarzucało mi, że to jest trochę dziwne, że chcę mieć Gałkę po prawej stronie. Klika trochę dziwnie, dlatego że jeszcze nie jest do końca w środku zlutowany. Zabierałem się za to, ale nie dokończyłem tego, a niektóre rzeczy zrobiłem źle i odwrotnie, ponieważ trzymałem joya do góry nogami, górę z dołem, pomyliłem albo lewo z prawym, teraz nie pamiętam. W każdym razie będę do tego dochodził na live, także jeżeli ktoś na to wbije, to na pewno go to nie ominie. Tak jak widzicie, przyciski są tutaj ułożone w taki sposób, że wydawałoby się, że to jest teraz przodem do Was. I taki był zamysł Miki, tylko że ja w ostatniej chwili uświadomiłem go, że właśnie zależy mi na tym, żeby było odwrotnie, więc stwierdziliśmy, że po prostu tutaj się zalepi dziurkę, tutaj się zrobi dziurkę i kabel będzie z tej strony. Jest to oczywiście moja wina i mój wymysł, ponieważ przyzwyczajony do joysticka, którego też mi się nie chce wyciągać, bo jest bardzo mocno zabunkrowany, ale pokażę jakąś jego przybitkę, bo nie pamiętam numeru i nie chcę strzelić gafy. Przyzwyczajony byłem w tym joysticku do trzymania gały z prawej strony do przycisków z lewej. Tam są trzy przyciski, ale one wszystkie działają właściwie jako jeden przycisk, w sensie jako, jako fire, co jest trochę smutne, chociaż myślę, że do przerobienia i kiedyś będziemy siadać do tego, żeby to przerobić, ale jeszcze mamy sporo czasu na to. Dlatego gała z prawej, bo jestem do tego po prostu przyzwyczajony. No a przyciski będzie jeden odpowiadał za górę, żeby można było skakać w platformówkach nie gałą, tylko właśnie przyciskiem. Drugi przycisk to będzie fire i trzeci to autofire. Jeszcze nie wiem w jakiej konfiguracji, ale do tego sobie dojdę. Oczywiście moduł autofire też będziemy sklejać na live, także oczywiście jeżeli do tego dojdzie, bo to jeszcze sporo czasu. Joystick nie jest sklejony, jest rozkręcany, także spoko. To jest od Miki. I to by było na tyle w tym odcinku telenoweli Amatora Kabli, w tym odcinku wędzarni. Bardzo dziękuję za uwagę wszystkim tym, którzy byli zainteresowani, ponieważ naprawdę bardzo mocno się nie starałem, bardzo mocno się nie starałem, żeby ten odcinek wyglądał w jakikolwiek sposób. Przepraszam wszystkich tych, którzy oczekiwali czegoś więcej. Liczę na to, że niebawem się pojawią jakieś bardziej rzeczowe materiały. No i też dziękuję Wam za to wszystko, za prawie wszystko, bo tu już niektóre to miałem wcześniej. Za to wszystko tutaj, co mam dzięki Wam. Jeszcze raz przepraszam. Będę się starał poprawić.